Hej, jestem Rex i jestem owczarkiem niemieckim. Bardzo lubię chodzić na spacery po lesie. O, spójrzcie, co jedzie. To terenówka policyjna. Jedzie na plac szkolenia psów. O, i pani policjant. Wiecie, zawsze chciałem zostać psem policyjnym. Miałbym policyjną kamizelkę. Chodziłbym po mieście z groźną miną i szukał przestępców. Wszyscy by się mnie bali. <laughs> Ale to tylko marzenie. Gdy nagle pojawiła się ona,
<laughs> Jaki ładny piesek! Może chcesz zostać psem policyjnym?
to było spełnienie marzenia.
Chyba się zgadzasz. To najpierw szkolenie.
Oczywiście, że tak.
Zobacz, to jest nasz plac szkoleniowy. W takim razie chodź ze mną. Zaczynamy trening na psa policyjnego. Najpierw musisz wejść na specjalne platformy. Bardzo ładnie. Teraz Agility Jump Bar. Na pewno dasz radę przeskoczyć tą przeszkodę. Super. Teraz trudne. Pochylnia. Musisz po niej przejść. Super! Udało ci się! Nadajesz się na psa policyjnego. Teraz muszę zawieźć cię na komisariat. Dawaj, śmiało. Wskakuj na pakę. Super, grzeczny piesek.
Jechałem bardzo podekscytowany. I tak właśnie zostałem psem policyjnym. Dzięki za oglądanie. Zostaw suba.